Znalazłam się blisko słoni, ponieważ miałam specjalną zgodę, aby wejść na strefę, gdzie się znajdują opiekunowie zwierząt. Zobaczcie na betonowe bariery. One są po to, bo nawet obsługa nie może przychodzić zbyt blisko do słoni, ponieważ to są potężne i silne stworzenia. Trąba słonia jest tak silna, że gdyby nawet lekko uderzyłaby człowieka, to człowiek by upadł. Opiekunką słoni jest pani Ela. Pani Ela opowiedziała mi wiele ciekawych rzeczy o tych wspaniałych stworzeniach, to czyli o słoniach. Opowiedziała mi, że słonie żyją pięćdziesiąt lat, a ta dwójka, którą widzicie, to są słonie, którzy są nastolatkami. Lubią, lubią rozrabiać i przez to mają połamane kły. Kły mogą odrosnąć, ale jeśli słonie będą tak łobuzować, to wtedy po prostu nie ma szans, żeby odrosły. Słonie w przeciwieństwie do wielu zwierząt są samotnikami, ale młode, te które widzicie, potrzebują po prostu towarzystwa. Słonie to wielkie zwierzęta. Aby się nie nudziły, opiekunowie rozsypują małe, duże orzeszki. I tak słonie szukają i szukają i tak im leci dzień. To takie odkurzacze. Jak widzicie, pomagam pani Eli. Daję słoniom giga tabletki. Stoję plecami do kamery, ponieważ gdybym odwróciła się plecami do słonia, to by mnie uderzył. Nie dlatego, że ma A D H D, tylko nie ma po prostu wyczucia. Słonie to bardzo mądre istoty, ale nie wiedzą, jaką mają potężną siłę i, jaką, i jakie są wielkie. Dlatego są niebezpieczne. Nieważne, w którym zoo będziecie, czy w Śląskim, czy jakimś tam innym, błagam was, nie karmijcie zwierząt. Po co są, po to są opiekunowie, aby to oni karmili je, a nie goście. Dzień dobry, jestem Sara Małecka-Trzaskoś, jestem dziennikarką, znacie mnie. Za tym murem znajduje się zoo, a teraz idę do planetarium i chcę wam coś pokazać. To jest bilet wspólny dla dwójki rodziców i dla dwójki dzieci. Tam można zobaczyć atrakcje jak Planetarium Śląski, Muzeum Etnograficzne, kolej linowa, stadion, Legendia, zoo i fala. I bardzo Wam polecam.